A kto tu się przytula? Kto tu się przytula? Babcia przyszła, czy ty się już obudziłaś do babci? Lila? A, babcia była. A ona nie wiedziała, czy to tata, czy ja. A Matysia śpi? Śpi, nie rusz. A Matysia śpi jeszcze, albo udaje.
Śpię.
A nie A ty!
Babcia!
No! Leć! Chodź, chodź szybko. Wiesz, ojej, ojej, ojej. Ekstra, mamy was. Cześć, cześć, witam Was kochani bardzo serdecznie w nowym vlogu. Mamy poniedziałek i mamy babcię! <laughs> Witamy babcię! Cześć babcia!
Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Widzieliście rano, bo Wam kawałek nagrałam, jak e, dziewczynki się cieszyły, jak zobaczyły babcię rano, bo babcia do nas dotarła w nocy, nie było żadnego opóźnienia, wiatr też osłabł, bo Wam mówiłam, że jest dość silny w poprzednim vlogu. Także powiem Wam, że naprawdę wszystko tym razem bez spóźnienia, prawda?
Tak.
Nie była. Ostatnio jak babcia do nas przyleciała rok temu, no to było dużo opóźnienie ogólnie i było ciężko, a teraz jest naprawdę spoko. Nie wyspaliśmy się za bardzo. E, dziewczynki są już w szkole, trochę ubolewały, że muszą zostawić babcię, a my zjedliśmy śniadanie i jedziemy, no jedziemy sobie po prostu pochodzić trochę, wiecie, po sklepach. Jesteśmy w domu, wróciliśmy z zakupów, z obiadu, coś tam Wam nagrałam telefonem, bo zapomniałam karty pamięci do aparatu i powiem Wam, że przez to nie nagrałam nic z aparatu i teraz dopiero. Pokażę Wam zaraz parę rzeczy, które kupiłam i ogólnie powiem Wam, że taki smaczny obiad zjedliśmy w indyjskiej restauracji z babcią, babci też smakowało, że jesteśmy tacy jacyś senni, w ogóle tak u nas raz dzisiaj pada, raz jest słońce, ciśnienie jest bardzo zmienne i myślę, że też dlatego to tak odczuwamy, jak również to, że po prostu babcia przyleciała w nocy i no wiecie, chce nam się, że tak powiem, spać, bo mamy zarwaną noc, ale bardzo się cieszymy, że babcia już jest z nami i czekamy już teraz na dziewczynki, mamy piętnastą dziesięć, wrócą, tylko niestety jeszcze musimy podjechać na karate, na zajęcia i dopiero tak naprawdę wieczorem będą się, wiecie, babcią tak naprawdę cieszyć.
No i co? Pokażę Wam, co kupiłam w Matalanie, bo byliśmy w Matalanie, kupiłam no parę takich, wiecie, rzeczy, ale mam nadzieję, że Wam się spodobają. I tak, pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to są takie balerinki czarne, widzicie, z leciutkim połyskiem i z taką piękną kokardą. Nie wiem tylko, czy nie będą jeszcze za duże na Matysie, ale to najwyżej poczekają, ale są po prostu prześliczne, bardzo mi się spodobały. I one kosztowały cztery i pół funta i były przecenione z jedenastu, także wow, dobra cena. Kolejna rzecz to jest taka torba plażowa, jak widzicie, ona w ten sposób wygląda, o. I jest taka kolorowa, wiecie, do wszystkiego będzie pasowała, taka wakacyjna, typowo plażowa torba, bo mi takiej brakowało. Kupiłam też grabie do włosów, bo czasami lubię tak, wiecie, sobie uczepić. Tutaj złożyłam, ale kupiłam też takie rajstopy, już wyrzuciłam, wiecie, opakowanie i zaraz Wam pokażę, o co chodzi z nimi. Teraz Wam mogę pokazać. Z takim wzorem rajstopy kupiłam, bo ten wzorek mi się ostatnio bardzo podoba. Nawet nie pamiętam, ile one kosztowały, więc Wam nie powiem. I tutaj tak, kupiłam taką basicową yy, po prostu bluzeczkę, widzicie, na grubsze ramionczka, w serek. Zwykła, gładka, zielona, jest bardziej intensywna niż Wy tutaj widzicie. I co my tu dalej mamy? A tu mamy plażową sukienkę, taką typowo plażowa e, sukieneczka. Może mi się uda jakoś ją ciekawiej pokazać. O, jest na takie, widzicie, ramionczka, takie bąbelki ma i jest taka rozszerzana. Ona jest dosyć krótka, plecy nie ma za bardzo odkryte, szerokie ramiona, no typowa po prostu plażowa. Widzicie, sukienka ma prześliczny kolor, bardzo mi się podobał ten kolor i takie, widzicie, rozweselacze, bym powiedziała. Ile ona kosztowała? cztery funty. Dobrze mówię? Tak. I co my tu mamy jeszcze? cztery funty z siedmiu. Także też fajna. I tu ostatnie dwie rzeczy. To jest taka koszulka z napisem Fiesta. Bardzo mi się też spodobała. Czarna, bardzo dobrze, bardzo dobra jakościowo. Ona jest taka odrobinę dłuższa koszulka i wykończenie ma tutaj jeszcze, widzicie, takie zawiązanie. Ale naprawdę jest bardzo ładna. I ona kosztowała z dziesięciu na trzy funty. Kurczę, naprawdę bardzo dobra cena. trzy funty. I ostatnia rzecz, którą już <laughs> bardzo długo szukałam. Muszę Wam przyznać, że w tamtym roku nie udało mi się fajnych spodenek trafić, żeby one nie były aż takie mocno wycięte i za krótkie. A te są takie odrobinę szersze i są fajnie wycięte, dobrze leżą. W pasie też mnie nigdzie tam nie uwierają, nawet są z lekkim luzem. I one były w cenie dziesięciu funtów, przecenione z szesnastu. Naprawdę fajne, z kieszeniami. Rozmiar osiem, ale ten rozmiar osiem to jest taki trochę większa ósemka, bym Wam powiedziała.
A kto sobie tak pościelił tutaj, żeby spać koło babci? <laughs> Tam śpią dziewczyny, a widzę, że tu Matysia.
A tutaj pokażę wam.
Taki masz domek?
Tutaj zrobiłam sobie misia i on trzyma moją butelkę. Um, mam gdzieś trzy um, na dole i wtedy czwartą na górze.
Mhm. Warstwy. Mhm.
I mam trzy poduszki. O tą, o tą i o tą. Ta jest moja.
A ty, Linda?
Zabrała od mojego łóżka.
No wiesz, musi zabrać od twojego łóżka.
Ta sama. Ja mam, mam dwie...
Dobranoc!
Dobranoc.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Mamy nowy dzień. Ja się dzisiaj nie mogę coś zebrać do vlogowania. Jestem właśnie z mamą i idziemy na jakieś małe zakupy. Byłyśmy już w Pound Stretcherze. E, brakuje nam paru rzeczy i szukamy czegoś słodkiego. Jesteśmy dzisiaj zaproszone na kawę. E, a tam też będą dzieci, więc wiecie, jakiś tam słodycz. I co ja jeszcze? Aha, potrzebowałam płyn micelarny, bo niedługo będzie mi potrzebny i jakieś jeszcze drobne e, zakupy. E, wczoraj długo żeśmy posiedzieli, e, posłuchaliśmy sobie muzyki. Dziewczynki fajnie tańczyły, co mama?
Tak, super.
Tak tańczyły, śpiewały w ogóle z e, musicalu The Greatest Showman e, muzykę. Napiszcie mi w komentarzach, czy też lubicie muzykę z e, tego e, musicalu. Dobra, a my się zbieramy, bo stwierdziłam, że się do was teraz odezwę i odezwę się później, a może coś nagram w sklepie.
No tu są zabawki. Idziemy.
Gdzie masz zabawki? A no są zabawki w Tesco.
No.
No ja jej mówiłam, żeby do Tesco przyjechała z tobą. No bo to jest
Było to wiesz, a ciekawe ile kosztuje? trzydzieści. O.
trzydzieści funtów ten płaszczyk.
O, z takiego koloru. Długie ręce.
A ta koszulka jest też fajna, bo taka mega lejąca ona aż.
No.
A tam zobacz jaki kolor. <laughs> Nie lubisz takiego...
Tamten nie, ale ten tak.
E, jaki to jest? Rudy. O, tu jest jakaś ładna, zobacz mama.
Punkty.
Ta jest jaka elegancka, fajna.
Ja już mam paski takie.
Ale bardzo ładna, krótka, w ogóle ładny dekolt, super.
No ładna, no.
A ta zobacz jeszcze jaka elegancka. Też dużo jest takich.
No to taką mam przecież w zeszłym roku.
A tył dłuższy, widziałaś?
W zeszłym roku taką kupiłam.
Identyczny? Nie.
Identyczną, tylko inny kolorek, biało-czarną. A to jest granat.
No, może i tak. Tak.
No, no.
A tu zobacz jaki płaszczyk ala wyszczuplający, bo taki wow.
Ten fajny. Mhm.
Zaraz go luknę.
Ładnie.
Właśnie jestem w przymierzalni i przymierzam płaszczyk. I powiem Wam, że ogólnie nie lubię tych motywów zwierzęcych za bardzo, ale wydaje mi się, że ten płaszczyk bardzo fajnie leży i pasuje też do sportowych rzeczy. Ja mam dzisiaj w ogóle takie buciki, widzicie, a to naprawdę fajnie wygląda z taką koszulką i z jeansami nawet, o, z dziurą. Dajcie znać, czy Wam się też podoba, bo ja chyba ten płaszczyk sobie normalnie kupię. On jest też dosyć cienki na jesień, na wiosnę, a tak od razu inaczej wygląda ten ubiór. Podoba mi się. W co gracie?
Wojnę.
W wojnę gracie, dziewczyny.
Wojnę gramy, tak.
Lila. Kto wygrał pierwszą rundę?
O kurde.
Kto ma wojnę?
Wojna!
Babcia i Matylda mają wojnę. Ło.
No, patrz na to, to jest takie miękkie.
Banan.
To ma takie malutkie kawałki, tak jakby miał piasek.
Lila, powiedz mi, po co przyszłaś do sklepu?
Ja bym mogła wybrać moje urodzinowy prezent, bo babcia nie...
I od babci i od dziadka prezent urodzinowy. Tak? Super. Podnieś proszę, Lilusiu, upadło ci. Wybrałaś sobie coś? Co tam masz?
Um, wielki ten i ten.
A co to jest?
Um, L O L.
Tak, a Matysia co ma fajnego?
Um, tu mam ubranie.
O, jakie fajne. Będziesz robiła bransoletki? Zrobisz nam?
Aha, zrobię dla wszystkich i zrobię dla moich koleżanek.
Ekstra.
Dzięki.
Zobaczcie, jak jest już ciemno i pada. Idziemy. <laughs> I wracamy. Wracamy do samochodu. Leje deszcz. Zobaczymy, jak telefon daje radę, wiecie, w ciemności i w deszczu. E, jak widziałeś, widzieliście, kochani, dziewczynki wybrały sobie, o jaka zadowolona Matysia, prezenty od babci i dziadka. O, padłam w kałużę prawie. A ja przychodzę już teraz, kochani, się z wami pożegnać i widzimy się za jakiś czas w kolejnym vlogu.
Cześć kochani! Um, właśnie, um, właśnie wróciliśmy ze sklepu, jak widzieliście, kupiliśmy nasze prezenty i będziemy otwierać, więc będzie super. Yeah, I just put this. Więc um, najpierw Lila, czy chce, ty chcesz najpierw otworzyć? Tak.
Otworzyłam już, kochani. Kochani, witam znowu i
To jest pierwsze, które będę otwierała.
i tu są wszystkie te, które były w środku.
Ja myślę, że ja już wiem, co to jest.
Albo ten.
Poczekaj.
Um, więc um,
Mati, nie mów jeszcze.
są takie lalki i te, <coughs> te dwa są najtrudniejsze do znalezienia i tutaj są wszystkie, które są normalne do znalezienia. O, ale słodka, ale pokaż kamerze!
Kamerza? Taką lalkę dostałam!
Ale jeszcze tego nie otworzyłaś.
No.
Może ja ją ubiorę, jak ty już będziesz tamten drugi otwierała.
Nie.
To pokażę drugi, który ty wzięłaś. Drugi, który Lila wzięła, jest o ten.
Wow.
Takie ubranko dla jej lalki. Um. I to jest w takim um, żelu, który ona będzie musiała to wyjąć z.
Wow.
<clears throat> Ten ostatni um, otworzymy, no bo ten musimy iść do łazienki na. Więc teraz otwieramy mój prezent. To jest um, takie bransoletki się robi i otwie, otworzę. Wow, to jest um, co było w środku. Są dziesięć takich kawałków. Ta maszyna, która robi te prawdziwe bransoletki i takie malutkie kurki. To jest takie super i tutaj są instrukcje. Można zrobić jakiekolwiek chce się bransoletki i to jest super.